Nie od dziś wiadomo, że jedzenie warzyw to droga do lepszego zdrowia i smuklejszej sylwetki. Nazywam się Gracja Szarwiło, jestem dietetykiem i psychodietetykiem i przedstawiam Ci dziesięć warzyw, które uważam, że warto jeść codziennie. Powszechne rekomendacje podają, że zdrowy talerz to połowa warzyw i owoców, z czego warzywa mają stanowić trzy czwarte. Jedne warzywa zawierają więcej witamin, inne znaczne ilości białka, a w jeszcze innych odnajdziemy duże pokłady błonnika, którego obecność jest niezmiernie ważna dla prawidłowego funkcjonowania naszych jelit. Ta różnorodność sprawia, że warto dbać, by nasza dieta nie była monogamiczna i nie opierała się ciągle na jednych i tych samych produktach. Jest jednak dziesięć warzyw, na które warto zwrócić szczególną uwagę i zadbać, aby znalazły się w naszym menu codziennie. Jako pierwszą chcę tu wymienić niepozorną roślinkę, jaką jest rukola. Niech Was nie zmylą jej rozmiary, bo to naprawdę potężne warzywo. Zważywszy na jej walory zdrowotne i korzyści, jakie może przynieść jej spożywanie. Rukola to inaczej rokieta, ażby się chciało powiedzieć rakieta. Ma orzeźwiający, wyrazisty smak, lekko pikantny, a jej liście koloru ciemnozielonego zawierają dużo witaminy C, jak i magnezu, potasu, wapnia i kwasu foliowego. Jak wiemy, kwas foliowy wspomaga produkcję D N A, jest więc szczególnie ważny w okresie ciąży lub planowania ciąży. Oprócz wspomnianych witamin i minerałów, rukola zawiera również glukozynolany, które wykazują właściwości prozdrowotne i mogą obniżać ryzyko wystąpienia niektórych nowotworów. Jako roślina o ciemnozielonych liściach jest też źródłem karotenoidów, związków niezwykle ważnych w kontekście chorób sercowo-naczyniowych, a także oczu. Warto więc spożywać ją w celach profilaktycznych, przeciwdziałając wystąpieniu tych schorzeń.
Jeść ją można na różne sposoby, dodając do kanapek, sałatek, a nawet jako element odżywczego szejka. Drugim warzywem, o którym chcę dziś wspomnieć, jest dynia. Kolejne warzywo bogate w karotenoidy, ale nie tylko. Czy wiesz, że jedna filiżanka dyni piżmowej pokrywa pięćdziesiąt procent zapotrzebowania na witaminę C i ponad dziesięć procent potasu, błonnika i magnezu? Ponadto wykazuje działanie kardioprotekcyjne, wpływając na obniżenie zbyt wysokiego ciśnienia tętniczego. No i oczywiście, jak wspomniałam na wstępie, dzięki zawartości beta-karotenu ma zbawienny wpływ na nasze oczy. A co można zrobić z dyni? Tak naprawdę to zastanawiam się, czego nie można. To fantastyczne warzywo, z którego ugotujesz rozgrzewającą zupę na jesienne wieczory. Zrobisz pyszny budyń, które twoje dziecko pokocha. Upieczesz babkę czy piernik. Możliwości jest naprawdę wiele, jak i przepisów w sieci. Skoro jesteśmy przy karotenoidach, nie sposób pominąć marchewki. Jest to trzeci punkt naszej wyliczanki. Jak wszystkim wiadomo, jest to roślina korzeniowa, bogata w witaminę C, beta-karoten, potas i błonnik. W opublikowanych badaniach z dwa tysiące dwudziestego roku w Nutrients wykazano, że regularne spożywanie marchewki wiąże się ze zmniejszonym ryzykiem wystąpienia raka jelita grubego. Spożywać ją można na surowo, w formie surówki, na przykład z jabłkiem. Dostarczy nam wtedy sporą ilość wartościowego błonnika, który pobudza perystaltykę jelit. Natomiast gotowana marchewka zbawiennie wpłynie na Twoje jelita, gdy zmagasz się z biegunką. Jedzenie marchewki jest również wskazane przy alergiach, trądziku, anemii, reumatyzmie czy tonizowaniu układu nerwowego. Czwartym warzywem, które uważam za ważne, a często pomijane jest przez konsumentów, jest brukselka. Warzywo należące do rodziny krzyżowych. Co warto wiedzieć o roślinach krzyżowych, to to, że pierwsze minuty gotowania powinny odbywać się bez przykrywki, aby pozwolić ulotnić się goitrogenom. Co to są goitrogeny? Goitrogeny to substancje wolotwórcze, których działanie polega na wiązaniu jonów jodu.
Oprócz goitrogenów brukselka zawiera jednak również witaminy z grupy B, witaminę A, C, E oraz K. Minerały takie jak magnez, siarka, cynk, selen czy potas. Jest też bogatym źródłem przeciwutleniaczy, które jak wszyscy wiemy działają przeciwnowotworowo i wymiatają wolne rodniki z organizmu. A jedna szklanka brukselki to ponad dziesięć procent dziennej dawki błonnika i sto procent dziennego zapotrzebowania na witaminę C. Podobnie również jak rukola zawiera glukozynolany, które mają aktywny wpływ na zmniejszenie stanu zapalnego w organizmie. Mój numer pięć na liście to cebula. Moja kuchnia nie potrafi się obejść bez tego warzywa. Czy to w formie duszonej, pieczonej, czy jako dodatek, zawsze mam ją pod ręką. Może nie każdy za nią przepada, ale stając w jej obronie powiem, że po pierwsze jest niskokaloryczna, niskotłuszczowa, zawiera mnóstwo mikroelementów, jak i witaminy C czy potasu. Jako ciekawostkę powiem Ci, że zewnętrzne liście cebuli mają największe stężenie antyoksydantów. Używając jej więc w kuchni staraj się obierać jak najmniej, by w pełni wykorzystać jej zdrowotny potencjał. Oprócz wymienionych składników cebula jest również cennym źródłem kwercytyny, która skutecznie obniża ciśnienie krwi, wpływając na zachowanie zdrowego serca. Kolejny numer na liście to grzyby. Oczywiście to raczej nie warzywa, ale są to produkty roślinne, więc myślę, że możemy je tutaj zaliczyć. Jeszcze jak byłam dzieckiem, mówiono, że grzyby poza walorami smakowymi nie mają żadnych właściwości odżywczych, a już na pewno zdrowotnych. Teraz jednak już wiadomo, że jest zgoła inaczej. Wiele spożywanych grzybów nie tylko stanowi cenne źródło składników odżywczych, ale i może być wykorzystywane w celach leczniczych. Przede wszystkim są niskokaloryczne, zawierają niecałe trzydzieści trzy kilokalorie na sto gramów produktu. Niskotłuszczowe, zawierają błonnik, potas i wiele witamin z grupy B, chociażby niacynę, ryboflawinę czy kwas pantotenowy. Co ciekawe, grzyby rosnące w promieniach słońca są też bogatym źródłem witaminy D. Oprócz tych składników zawierają również ergotioneiny, aminokwasy, które działają jak przeciwutleniacze i glutation.
Związki te pomagają w neutralizacji wolnych rodników w organizmie, co może zmniejszyć ryzyko wielu chorób, w tym oczywiście nowotworów. Grzyby są dobrym źródłem białka, co czyni je wartościowym składnikiem dla wegetarian i wegan. Zawierają wszystkie niezbędne aminokwasy, chociaż w nieco mniejszych ilościach w porównaniu do produktów pochodzenia zwierzęcego. Jeśli chodzi o kwestię wartości odżywczych, świeże boczniaki zawierają około trzy gramy białka, sześć gram węglowodanów i zero przecinek cztery dziesiąte grama tłuszczu. W przeliczeniu oczywiście na sto gramów produktu. Grzyby, zwłaszcza te dziko rosnące, mogą mieć także dodatkowe właściwości prozdrowotne, takie jak działanie przeciwzapalne czy wspomagające układ odpornościowy. Dobrym przykładem będzie tu pieprznik jadalny, pospolicie zwany kurką, zawierający niezwykłe związki skutecznie działające przeciwzapalnie i przeciwbakteryjnie. Zawiera również przeciwutleniacze, które świetnie sprawdzają się w leczeniu chorób zapalnych. Pieprznik jadalny jest stosowany w celu łagodzenia dolegliwości żołądkowych, takich jak wzdęcia czy biegunki. Może być stosowany przez okres do trzech tygodni. Po tym czasie warto jednak skonsultować się z lekarzem. Właściwości pieprznika jadalnego są dość zbliżone do właściwości pieprzu czarnego. Zawiera działające na nerki i wątrobę substancje. Wzmacnia ciśnienie krwi i pomaga utrzymać właściwy poziom cholesterolu. Do wskazań stosowania pieprznika jadalnego należą choroby nerek i wątroby, ale wspomaga on również leczenie chorób krwi. Jednak warto pamiętać, że nie wszystkie grzyby są jadalne, dlatego należy być ostrożnym przy ich zbieraniu. Kolejny na liście jest zielony groszek. Bogactwo białka roślinnego i błonnika, ale także witamin. Już jedna szklanka pokrywa sto procent dziennego zapotrzebowania na witaminę C i dziesięć procent zapotrzebowania na żelazo, witaminę B sześć, magnez i potas. No to teraz zmiana koloru na buraczkowy. Buraki to mój numer osiem na liście niezbędnych warzyw w naszej codziennej diecie.
Podobno jedna szklanka buraków to aż cztery gramy błonnika i ponad dziesięć procent dziennego zapotrzebowania na potas. Oprócz tego zawierają również dużo kwasu foliowego, magnezu i fosforu. Swoje antyoksydacyjne właściwości zawdzięczają obecności betalain, których regularne spożywanie również wiąże się ze zmniejszonym ryzykiem wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych. Są również chętnie spożywane przez sportowców ze względu na wysoką zawartość azotanów. Azotany są przekształcane w organizmie w tlenek azotu, co pomaga zwiększyć przepływ krwi. Kolejnym warzywem, o którym nie wolno zapomnieć, jest papryka. Dostarcza wiele witamin i minerałów, z których na szczególną uwagę zasługuje witamina C. Już jedna średnia papryka to ponad sto procent dziennego zapotrzebowania. Oprócz niej dostarcza też pewnych witamin z grupy B, jak B jeden, B trzy i B sześć, a także witaminę E. Jest źródłem potasu, wapnia, żelaza i miedzi. Dzięki kapsaicynie jest dobrym sprzymierzeńcem w walce z otyłością, gdyż hamuje apetyt i przyspiesza spalanie tłuszczu. Liczne badania dowodzą, że regularne spożywanie zapobiega rozwojowi wielu chorób układu krążenia, zaćmy, cukrzycy, a także chorób Parkinsona czy Alzheimera. Jako ostatnie chciałam wymienić warzywo bardzo pospolite, którego spożywanie jest jak najbardziej powszechne, lecz aby czerpać z niego najlepsze korzyści, warto wiedzieć, jak je przyrządzać. A mowa o ziemniakach. Mimo że to warzywo o złej sławie i często zwala się na nie winę za nadwagę, tak naprawdę to wartościowy element naszej diety. To źródło cennych składników odżywczych, jak błonnik, potas czy witamina C. Jako cenne źródło potasu może pomóc obniżać ciśnienie tętnicze, ponieważ potas niweluje skutki zbyt dużej ilości sodu w diecie. Są również bogate w węglowodany, co ważne jest dla sportowców i osób szczególnie aktywnych.
Jako ciekawostkę powiem, że jedno z badań wykazało, że spożywanie ziemniaków podczas ćwiczeń przynosi podobne efekty jak spożywanie żeli węglowodanowych. Aby w pełni wykorzystać ich potencjał, jedz je gotowane lub pieczone. A jeżeli zależy Ci na zwiększeniu ilości błonnika lub obniżeniu indeksu glikemicznego, przygotowuj sobie ziemniaki dzień wcześniej. Podczas przechowywania w ugotowanych ziemniakach powstaje tak zwana skrobia oporna, która zachowuje się zupełnie jak błonnik. Ziemniaki po ponownym podgrzaniu nie tracą jej, a w pewnym sensie zyskują na wartości. Ale uważaj, ziemniaki mogą być trujące. Jeżeli zauważysz, że ziemniaki zzieleniały bądź też mają kiełki, nie spożywaj ich pod żadnym pozorem. Takie ziemniaki zawierają bardzo duże ilości solaniny, substancji, która jest toksyczna i może być naprawdę niebezpieczna. Toksyczna dawka solaniny dla człowieka wynosi około trzysta miligramów. Solanina jest nierozpuszczalna w wodzie i odporna na wysokie temperatury. Rozkłada się dopiero powyżej stu siedemdziesięciu stopni, więc gotowanie i pieczenie nie usunie jej z warzyw. To było moje dziesięć warzyw, które staram się zawsze mieć w swojej diecie. A ty jakie warzywa jadasz najczęściej? Chętnie poznam twoją top dziesiątkę. Liczę, że materiał Ci się podobał. Jeżeli tak, daj kciuka w górę i jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to koniecznie. Dziękuję za uwagę.